Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Jak widzicie po tytule, dziś przychodzę do Was z propozycjami na łatwe i ładne dekoracje wiosenne. Także nie przedłużając, jeśli lubicie tego typu filmy, to zapraszam do oglądania. Do pierwszej dekoracji będą potrzebne szklane naczynie, woda, gałązki, ja mam tutaj y, takie z ogródka, nożyczki oraz tulipany. Do kolejnej dekoracji będą potrzebne kwiatki, słoik, świeca, szklane naczynie. Tutaj mam mech, trochę ziemi, taką metalową dużą misę dekoracyjną, folię spożywczą i tutaj gałązki bodajże wierzby, brzozy i jakoś tak.
Do trzeciej i ostatniej dekoracji będą potrzebne sypki wosk, kwiatki, kieliszki, ziemia, mech, koszyczek, a także folia.
I moi kochani, to by było dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że moje propozycje dekoracji wiosennych Wam się spodobają. Jeśli będziecie robić pierwszą propozycję, to mam nadzieję, że liście Waszych tulipanów będą z Wami bardziej współpracować niż te moje. Na szczęście wszystko się udało zrobić jak należy, więc to jest najważniejsze. Dajcie też znać, która z propozycji Wam się najbardziej podobała. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, za każdą łapkę, komentarz, a także subskrypcję. I widzimy się już w nowym filmie. Trzymajcie się ciepło, buziaki. Pa!